Jesteśmy na spotkaniu członkiń Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu w Regułach. I oczywiście po raz kolejny widzimy się. Nie mogę nie zapytać, dlaczego warto przynależeć akurat do tego, a nie do innego klubu biznesowego.
Po pierwsze kobiety, po pierwsze szersze spojrzenie na świat, na biznesy, przyjaźnie, e, współpraca, e, polecenia. Jeżeli ja kogoś poznaję, to po prostu wiem, komu mogę zaufać. A jeszcze jedno, osoba, która przede wszystkim prowadzi e, ten klub, to jest osoba, z którą, którą po pierwsze można naśladować, jest wzorem. Wzorem jest nie tylko sposobu życia, ale powiedziałabym, że jest bardzo spójna w swoich działaniach. A to jest też ważne, bo z kim przestajesz, takim się stajesz.
Pani dość aktywnie uczestniczy we wszystkich spotkaniach, czy to online, czy chociażby tak jak dzisiaj po pięciu miesiącach mamy po raz pierwszy to spotkanie na żywo, podczas którego również zostaną zaprezentowane produkty różnych firm, różnych partnerów danego klubu. Proszę powiedzieć, jak to jest w tym przypadku? Kiedy się chce się to, znajdzie się zawsze czas na takie spotkanie, czy to online, czy spotkanie na żywo? Jakie to jest odczucie po tak dłużej przerwie spotkać się z innymi członkami na żywo?
Ja powiem tak, że czas zawsze się znajdzie. Moja doba ma czterdzieści osiem godzin. I ja się śmieję, że skoro ja znajduję czas i podobne osoby do mnie, to czas jest zawsze. To jest naprawdę czas, to jest, bym powiedziała, takie pojęcie względne, jeśli chodzi o czas. Tak naprawdę chodzi o to, czy ja chcę być z ludźmi, czy ja chcę z nimi współpracować. I to jest fantastyczne, że jest w tej chwili możliwość już, że Ilona poszukała sposobność na to, żeby kilka osób, które tak naprawdę bardzo już potrzebują wyjść, spotkać się, porozmawiać, że to spotkanie dzisiaj zorganizowała i to jest po prostu piękne. A nie być, no to grzech. Ja jechałam z Krakowa z koleżankami.
Mamy już rok czasu pandemii, która tak naprawdę nie widać jej końca. Jak obecnie wygląda biznes kobiecy albo biznes w kobiecym stylu?
Powiem tak, wygląda trochę inaczej. Czas pandemii, czy właśnie tego innego czasu pokazał, że trzeba być takim, trzeba się umieć odnaleźć w nowej rzeczywistości. Nic już nie będzie takie, jak było. Więc spróbujmy popatrzeć inaczej na świat. Kobiety mają chyba też to do siebie, że one łatwiej się dostosowują. Może szybciej. Może dlatego, że w życiu wykonujemy wiele czynności naraz, to pozwala nam właśnie znaleźć w dużej ilości, w natłoku różnych zajęć, znaleźć czas, to jest po pierwsze, a po drugie, jak przychodzi taki trudny okres, jak w tej chwili, tak, że coś nowego nas zastaje, że mamy jakieś ograniczenia, to my od razu szukamy możliwości.
Te możliwości są i osoby, które tu dzisiaj przychodzą i one tak naprawdę prowadzą biznes. Czyli skoro prowadzą biznes w tej nowej rzeczywistości, to znaczy, że się odnalazły. Nawet restauratorzy, których naprawdę bardzo, bardzo podziwiam, też szukają sposobów, co zrobić, żeby w tej nowej rzeczywistości się odnaleźć. Dlaczego? Bo nic nie będzie już takie samo, co było.
Po raz pierwszy Święto Kobiet, czyli ósmego marca, odbyło się właśnie w tym roku, w czasie pandemii, mając na uwadze, że pandemia była ogłoszona ponad rok temu, dokładnie piętnastego marca. Jak w tym roku wyglądało to Święto Kobiet? Czy jakieś były zmiany, czy jednak pan, panowie pamiętali o tym Święcie Kobiet, czy kobiety miały gdzie wyjść w tym roku?
Myślę, że tak. Znaczy nie tyle myślę, co zauważyłam, panowie pamiętali. Ja się śmieję, że skoro ja przychodzę do domu i widzę kwiaty na stole, to panowie pamiętają w postaci mojego męża. Natomiast generalnie tak, mnóstwo życzeń, mnóstwo ciepłych jakichś słów, które płynęły właśnie w social media, no bo w końcu to jest akurat przestrzeń, gdzie najczęściej się spotykamy. Natomiast po raz pierwszy muszę powiedzieć, że byłam zaskoczona, że kobiety kobietom składały życzenia i to było piękne.